Dzień dobry. Pozdrawiam wszystkich. A teraz morskie opowieści. Jak to opatrzność boska potrafi pomagać na środku oceanu. No więc od samego początku. Nie od razu człowiek zostaje kapitanem, nie od razu jest tak dobrze w życiu. <laughs> Najpierw trzeba się pomęczyć. Więc byłem trzecim oficerem. Dawno, dawno temu byłem trzecim oficerem. No i e, to dawne czasy, kiedy były jeszcze polskie linie oceaniczne. E, no i jako, że to było prawie czterdzieści lat temu, no to elektronika to słabo z nią było. Na każdym statku są dwa radary. Te radary służą tego, żebyśmy widzieli przede wszystkim we mgle, w sztormie, no bo jak jest dobra pogoda, no to widać <clears throat> własnymi oczyma. Nieźle. E, płynęliśmy sobie po Morzu Północnym. E, ja już wtedy byłem wierzący, bo nie od samego początku, jak już mówiłem, nawróciłem się w wieku lat e, dwudziestu kilku pod krzyżem w Słupsku i zobaczyłem, że cieknie krzyż ludzką krwią ze Słu-, w Słupsku naprzeciwko kościoła Mariackiego. <clears throat> Przez dziesięć lat. No, dla mnie to był taki szok, że zacząłem myśleć, o co chodzi. Potem zacząłem Katarzynę Szymon, no i powoli zacząłem się nawracać. Aż jest dzisiaj. No to wtedy już byłem nawrócony <clears throat> i już wiedziałem, o co chodzi z koronką do miłosierdzia. Wiedziałem, że koronka do miłosierdzia jest na wszystkie problemy naszego życia. No więc płyniemy sobie po tym Morzu Północnym, a tam jest jak są drogi wyznaczone przez boje. Konkretne drogi. I nie wolno z nich zbaczać. <laughs> To tak jak mniej więcej wjechać na krawężnik, tak? Nie wolno, ani w prawo, ani w lewo. Trzeba jechać drogą. <clears throat> Statków tam zawsze było mnóstwo i do dzisiaj jest. Byłem na wachcie i zrobiła się mgła. Także nie było widać nic, dziobu statku nie było widać, a radary jak zwykle w tamtych czasach przestały działać oba. <laughs> Takie, w tamtych czasach to niemalże normalną rzeczą było, że radary przestawały działać. No ja jako młody oficer <clears throat> no byłem, zawołałem kapitana, tak, no ale on też <laughs> co miał pomóc. To jest tak, zatrzymać statku nie można, bo za nami płyną statki i przed nami płyną statki. Więc jeśli jesteśmy w takim e, ruchu, no to tak, skręcić i wyjść nie można. Stanąć nie można. E, <laughs> masakra. A zderzenie to jest tragedia. No więc kapitan myślał, co zrobić, to też nic nie może wymyśleć, jak radary nie działają. Elektryk kombinuje, kręci, ale to nic nie działa. No więc ja zacząłem odmawiać koronkę do miłosierdzia Bożego, wiedząc o tym, że na wszelkie kataklizmy losu one są. I jak dokończyłem tą koronkę, to mgła się rozeszła. Ale jako że byłem na samym początku mojej wiary, to sobie myślę, a tam, no pewnie, no, co pewien czas ta mgła się kończy, no więc no, nie sam nie dowierzałem temu, że odmówienie modlitwy typu koronka do miłosierdzia może działać na mgłę.
No jakoś tak sobie myślę, no fajnie, że się rozeszła, fajnie, że odmówiłem tę koronkę, ale tak do pełnej przekonania to ja tego, znaczy, no myślałem, że, te, że na zasadzie, no, że no przeszła, o. Ale szczęśliwy byłem. Ale po jakimś roku byłem niemalże w tym samym miejscu, na Morzu Północnym i było dwóch studentów, było dwóch studentów ze szkoły morskiej, Wyższej Szkoły Morskiej, gdzie się nazywa Akademia Morska. I, i ta sama sytuacja. Radary nie działają, mgła jest. No, na Morzu Północnym mgły są bardzo często. <clears throat> Ja mówię, chłopaki, nie martwimy się, ja tu znam takie modlitwę, modlimy się razem, na pewno przejdzie. Tak sobie zagrałem. <laughs> Na zasadzie, że na pewno przejdzie. Oni wielkie oczy zrobili, w szkole ich tego nie uczyli, <laughs> ale odmówili ze mną tą koronkę do miłosierdzia Bożego. I tak samo na końcu koronki mgła się rozeszła. I sobie myślę, ja pierniczę, to działa. <laughs> Za drugim razem to już nabrałem takiej, jakby to powiedzieć, no pewności to może jeszcze nie, ale nabrałem przekonania, że to naprawdę pomaga. <laughs> No tak, tak to zaczynały się moje spotkanie z Panem Bogiem. No i potem jak zobaczyłem, że to zaczyna działać, no to, no to coraz więcej modliłem się, coraz więcej prosiłem Boga o pomoc i ją uzyskiwałem. No więc ta łączność moja z Panem Bogiem rosła. Z każdym rokiem rosła. Kolejne opowieści będą. Serdecznie dziękuję Ci, Panie Boże, za ogrom otrzymanych łask i ogrom Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich i dopomóż we wszystkim w naszej drodze do nieba. Płyniemy do Ciebie, Panie Boże, wszyscy. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Niech nas wszystkich Bóg Wszechmogący błogosławi i pomoże nieustannie. Dziękuję.